dlatego że będzie to bardzo niewielka deformacja, tak aby zajmowało ono mniej więcej połowę naszego projektu. I teraz zdjęcie wypełnia nam całą prawą stronę naszego projektu, ale tutaj w pewnym miejscu się urywa. Nie wygląda to zbyt ładnie. My wolelibyśmy, aby miejscem łączenia naszego zdjęcia z lewą stroną naszego projektu, gdzie są napisy, nie była taka zwykła pionowa linia, tylko jakiś kształt. Żeby stworzyć sobie taki kształt, posłużymy się kadrem. Kadr to coś, w co możemy umieścić nasze zdjęcie i nadać temu czemuś dowolny kształt. My stworzymy sobie kadr, dzięki któremu miejscem łączenia tego zdjęcia z pozostałą częścią projektu nie będzie ta pionowa linia, tylko stworzymy sobie takiego S-a. Wybieram narzędzie pisak. Za pomocą tego narzędzia tworzymy krzywe Beziera i one stanowią później kształty. Klikam i przeciągam. Teraz mniej więcej tutaj na środku i na samym dole. Teraz zamkniemy nasz kształt w ten sposób, aby wystawał on poza granicę dokumentu. Czyli klikam jeszcze w tym rogu, w tym. I teraz możemy zamknąć nasz kształt. Przesuwając pisak nad ten punkt, pojawia się obok niego kółeczko. To kółeczko oznacza, że jeśli w tym momencie klikniemy, nasz kształt zostanie zamknięty. Oczywiście ten kształt, który będzie naszym kadrem, nie będzie wystawał poza spady. Aby go do nich wyrównać, najpierw stworzymy sobie prostokąt, który będzie naszym tłem, jednocześnie będzie wyznaczał granice naszych spadów, czyli będzie on wyrównany do tych ostatnich prowadnic. Wybieram narzędzie prostokąt, klikam i przeciągam. Mamy prostokąt. I aby przyciąć ten kształt do tego naszego prostokąta, mam go teraz zaznaczonego. Oprócz niego zaznaczam ten kształt, który będzie kadrem, z wciśniętym klawiszem Shift. Mamy teraz zaznaczone oba obiekty i z tych narzędzi do łączenia obiektów wybieramy opcję część wspólna.
Tworzę ona dodatkowy obiekt, który jest częścią wspólną, czyli miejscem, gdzie te dwa obiekty nachodzą na siebie, ale oryginalny obiekt, oryginalny kadr pozostał. Możemy go już usunąć, więc klikam go i usuwam za pomocą klawisza Delete. Teraz wkadrujemy sobie to zdjęcie w kształt. Jak to zrobić? Zaznaczam zdjęcie najpierw. Tutaj widać, że zamiast zdjęcia zaznaczył się cały prostokąt, który zrobiliśmy. Stało się tak dlatego, że on jest wyżej w hierarchii warstw niż nasze zdjęcie. Aby zaznaczyć obiekt, który jest niżej, czyli to zdjęcie, klikam je z wciśniętym klawiszem Alt. Teraz zaznaczyło się samo zdjęcie. Aby umieścić je w kadrze, wybieram z, z menu głównego efekty, szybkie kadrowanie, umieść w kadrze. Teraz wybieram nasz kadr i jak widać, zdjęcie zostało umieszczone w kadrze. Widać, że ma ono czarny obrys. Nie chcemy tego obrysu, nie będzie on nam potrzebny. Aby usunąć obrys, klikam w miejscu, gdzie jest ten X, na samej górze palety kolorów. Ten X oznacza brak wypełnienia. Jeśli klikniemy go lewym klawiszem myszy, mając zaznaczony jakiś obiekt, to ten obiekt stanie się przezroczysty, a jeśli klikniemy go prawym klawiszem myszy, to straci on swój obrys. Więc klikamy prawym. Jak widać, obrys znikł. E, teraz widać, że ten biały element na zdjęciu, ten filar, zlewa się nam trochę z białym tłem naszego projektu. Żeby się nam tak nie zlewał, zrobimy jeszcze tutaj taki rozgraniczający pasek, takiego S-a. W tym celu, mając zaznaczony element, który jest kadrem, to zdjęcie, klikam je ponownie i tutaj widać, że zmieniły się strzałki. Na środku zamiast krzyżyka mamy kółeczko. To kółeczko to jest środek obrotu, możemy je przesuwać. Środek obrotu, czyli jeśli byśmy obracali za pomocą tych strzałek nasz obiekt, to obracałby się on według tego punktu. Jednak użyjemy tych strzałek na górze, które służą do przekrzywiania zdjęcia. Przesuwamy lekko w lewo i wcis- nie puszczamy, tylko wciskamy prawy przycisk myszki i puszczamy, tworząc kopię tego obiektu.
Stworzyła się nam dru- druga kopia, ale nie potrzebujemy drugiego kadru ze zdjęciami. To miał być tylko paseczek, który będzie oddzielał ten filar od białego tła. Najpierw wejdziemy sobie do środka do tego kadru, żeby usunąć to zdjęcie, które się w nim znalazło. Żeby to zrobić, klikam go najpierw, później klikam ponownie z wciśniętym klawiszem kontrol. Teraz widać dokładnie, co zrobiliśmy. Jesteśmy w środku w tym kadrze i mamy zdjęcie pochylone lekko w lewo. Mieliśmy je usunąć, więc je klikam, wciskam klawisz Delete. I teraz, żeby wyjść z powrotem z edycji kadru, bo jesteśmy w środku w kadrze, klikam wciśniętym klawiszem kontrol w pusty obszar. Wyszliśmy z tego kadru. Teraz mamy zaznaczony element, który jest niewidoczny, ponieważ nie ma wypełnienia ani konturu. Nadamy mu jakiś kolor, niech to będzie taki brąz. Zamiast paseczka, który miał nam oddzielać ten filar od tła, zamalował się cały obiekt, dlatego że on jest wyżej niż nasz kadr, a powinien być niżej. Aby przesunąć go niżej, użyjemy skrótu klawiszowego Control Page Down. Przesuwanie obiektów w hierarchii warstw wyżej lub niżej odbywa się za pomocą skrótów klawiszowych Shift Page Up lub Shift Page Down. Ten skrót służy do tego, aby przesunąć jakiś obiekt na samą górę bądź na sam dół, czyli będzie on się znajdował na, na samym dole hierarchii obiektów. A skrót klawiszowy Control Page Out Up lub Control Page Down służy do tego, aby przesunąć jakiś obiekt o jedną warstwę niżej, o jeden poziom niżej. Ja musiałem wcisnąć dwa razy Control Page Down, aby ten obiekt przesunął się nam niżej niż to zdjęcie. Teraz mamy taki pasek, takiego S-a, który dodatkowo uatrakcyjnia nasz projekt. Możemy jeszcze leciutko go przesunąć w lewo za pomocą strzałek. Klikam raz i widać, że się przesunął. W tym miejscu widać, że zdjęcie chyba nie dochodzi do końca kadru, ponieważ się ucina. Teraz kliknę sobie w to zdjęcie z wciśniętym klawiszem kontrol.